Quarter four three twenty-three two Jet Warlock pilot, eighteen and a half medication lines over the con.
And my pilot thirty-nine Jet pilot, seventy uh, left push in, we'll take them down four count.
Five out. Southbound stand clear, pull light down, payment twelve.
Oczywiście adrenalina zawsze jest, aczkolwiek jest to może nie tyle rutyna, co po prostu szereg już zachowań, które przez lata wykształciłem sobie.
Co się dzieje w rejonie odpowiedzialności naszym, a także w rejonie zainteresowania, czego mogą się spodziewać, yy, wykonując swoje zadanie w czasie lotu, lub na co mają zwrócić uwagę, na jakie zagrożenia mogą być narażeni.
Wyposażenie indywidualne pilota, czyli to wyposażenie, które jest niezbędne do wykonania lotu. No i zarazem też w sytuacji awaryjnej, yy, które pozwala przeżyć, przetrwać.
Na pewno jest to wymagająca praca, wymagająca, odpowiedzialna, bo wiadomo, nie dość, że odpowiadasz za maszynę, która no, mało nie kosztuje, nie oszukujmy się, a przede wszystkim odpowiadasz za życie czło- człowieka, bo to my decydujemy, czy ten samolot poleci, czy nie. I my bierzemy na siebie tą, tą odpowiedzialność, ale ma to swoje plusy. Można bardzo dużo zwiedzić świata dzięki te, temu. Zresztą sam, tak jak wspomniałeś, byliśmy już w różnych mie- miejscach, gdzie nawet tak naprawdę pracując gdzieś w cywilnej, w firmie jakiejś prywatnej, myślę, że byśmy się tam chyba nigdy nie, nie spotkali.
Witam, Spades, oficer bezpieczeństwa lotów, trzydziesta druga Baza Lotnictwa Taktycznego.
Inteligentny, przystojny, rozpoznawczy. Tak naprawdę po części jest to prawda.
Okej, to jestem Słato, e, to jest moja pierwsza misja, jestem tutaj na stanowisku starszego pilota.
Jest to mój nie pierwszy <laughs> wyjazd, jak wiesz, więc no, przyzwyczajony jestem do tego.
Jestem technikiem samolotu F szesnaście, popularnie nazywa się to crew chief.
Myślę, że po tylu latach to już może nie tyle nic nas nie zaskoczy, ale wykonujemy po prostu to, co robimy od lat. Jest to już pamięć mięśniowa. Potrzebujemy po prostu parę minut na to, żeby wbić się w ten no, ton. Człowiek jest opanowany, że nie jest to jakieś e, wyzwanie dla nas.
South double eight six four six fifty second one oh seven five one two four five.
Nie eskalować i być maksymalnie profesjonalnym wobec zaistniałego zagrożenia, gdzie nigdy nie wiemy tak naprawdę, co nasz przechwytywany samolot zrobi, ponieważ czasem naprawdę dziwne rzeczy można zobaczyć w powietrzu.
Oczywiście, jak już wcześniej wspomniałem, jestem tutaj tym oficerem rozpoznania, tak zwanym intelem lotniczym. Przygotowujemy tutaj załogi pod względem informacyjnym. Rozpoczynamy pracę od update'owania się z, z sytuacji, co się działo dzień wcześniej. Przygotowujemy poranny brief dla zespołów obejmujących dyżur. Aktualizujemy ich w sytuacji, która się dzieje w naszym rejonie odpowiedzialności. Przeprowadzamy ten briefing i dalej prowadzimy analizę wszystkich danych z różnych źródeł, z którymi, z różnych źródeł, z różnych dowództw, do których mamy dostęp.
Na misji y, mamy całe wyposażenie wysokościowo-ratownicze, dlatego że większość misji wykonywanych jest też nad, y, nad morzem, nad Bałtykiem, więc y, zaczynając od y, kombinezonów morskich, które mają chronić y, pilota przed hipotermią, gdyby doszło do sytuacji awaryjnej.
Forty-five okay, uh, one and a half Alpha down, one oh one.
Tutaj akurat na szczęście nasz sprzęt jeszcze tak jakby nie musiał spełniać tej takiej ostatecznej roli, kiedy musiałby ratować życie pilota po katapultowaniu, ale właśnie do tego jest też między innymi przeznaczony.
The burning got the left turn right. Oh, well, it's definitely have turn. Right after barrage compression again, got four clear barrage and seven turn right.
Mm, tak naprawdę tutaj będąc właśnie tak na P K W, tak, gdzie po prostu pełnimy dyżury, mm, ta presja jest po prostu cza-, czasowa. E, wiadomo, w kraju, jeżeli jest załóżmy jakaś niesprawność, mamy ten czas, tą możliwość skonsultowania jeszcze te, tego. Tutaj musimy działać tak naprawdę sami. No tam możemy to skonsultować z daną specjalnością, tu już tak naprawdę sami musimy podjąć decyzję, bo ogranicza nas tak naprawdę ten czas, kiedy po prostu Q R A musi wystartować, tak?
Sygnał może się zdarzyć nie wiadomo kiedy, nie wiadomo e, w jakiej sytuacji nas zastanie, także bardziej staram się raczej być po prostu gotowy, że zawsze być na wszelki wypadek najedzonym, e, wszystkie potrzeby fizjologiczne załatwione, e, przy napływie adrenaliny, e, jakiejś, jakimś deficycie czasu, to po prostu samo z siebie jakoś tam przychodzi.
Skuteczność przewidywania, co może się wydarzyć. Oczywiście znajomość sprzętu, jego możliwości eksploatacyjnych, szczególnie samolotów i, i tego, co na ziemi stoi. Mówimy to o wszelkim szerokim aspekcie, jak i walka elektroniczna, obrona przeciwlotnicza, yy, taktyka stosowana przez załogi, oczywiście mówimy tu o samolotach obcych, jaką taktykę stosują. Więc myślę, że zdolności analityczne też mają tutaj ogromny, ogromny jakiś wpływ na to, co, co będziemy dalej, jaki produkt wystawimy dla załóg lotniczych.
E, wcześniej nam e, oficer rozpoznawczy daje, mm, przeprowadza nam odprawę, daje briefing, e, czego możemy się spodziewać, e, co możemy spotkać, e, jakie reakcje, no ale to jak zwykle życie weryfikuje.
No cóż, no, na pewno nie ma typowych misji, każda jest inna, jak chodzi zwłaszcza o nasze działanie tutaj w ramach kontyngentu.
No, przygotowanie do samej misji wygląda w ten sam sposób co w Polsce, tak? Stosujemy wszystkie standardowe procedury. Samoloty są cały czas przez dwadzieścia cztery godziny w gotowości do lotu, tak samo jak my. Dodatkowo poza lotami z dyżuru bojowego, czyli tymi lotami alarmowymi, wykonujemy szereg zadań treningowych w celu podnoszenia naszych umiejętności i wspierania sojuszu, a także wsparcia treningów wojsk sojuszniczych, czy to jest obrona przeciwlotnicza, czy też siły naziemne. Także mamy tutaj bardzo dużo pracy, nie tylko w samych patrolach bojowych, ale także przy samym szkoleniu. No, przykładem może być do tegoroczne, przepraszam, zeszłoroczne ćwiczenie w Grecji, w którym mieliśmy szansę uczestniczyć. Przede wszystkim jest to zgrywanie większych komponentów lotniczych, i gdzie nie mamy okazji na co dzień wykonywać tak skomplikowanych lotów z dużą ilością maszyn, więc na pewno to jest ciekawe doświadczenie dla mnie i dla kolegów, ale na pewno nie mamy też czego się wstydzić za granicą. Nasz poziom jest na tyle wysoki, że nie odstajemy ani umiejętnościami, ani wiedzą od pozostałych nacji, a wręcz wydaje mi się, że niektórzy mogliby się wiele od nas nauczyć.
Yy, powiem tak, yy, generalnie nie stresuję się za bardzo. Po prostu robię swoje. Może dlatego, że to już jest jakieś tam pasmo doświadczenia też. Na, na początku było, było trudno, a jestem już w tym Intelu od ładnych paru lat, więc to wszystko nabiera się z, z biegiem lat, z doświadczenia, jak to się mówi. Robię to teraz wszystko z automatu, jak to można powiedzieć. Stres odreagowuję sportem przede wszystkim. No oczywiście zajmuję się odzyskiwaniem izolowanego personelu, więc wszystko, co jest związane z survivalem, z S E R E, no jest to moja taka druga pasja. Dużo, dużo przebywam w lesie, tam się wyciszam, tam pozwala mi wszystko nabrać sił, mocy.
Więc po takim powrocie z lasu jestem gotowy, żeby dalej działać.
No cóż, tak naprawdę służba przyzwyczaja nas już do tego, do, może nie do odosobnienia, ale tak naprawdę do życia na dwa domy, czyli dzielę, dzielenie służby i, i życia rodzinnego, tak. No trzy misje na pewno y, troszeczkę mnie do tego przygotowały, aczkolwiek sam cykl szkolenia pilota F szesnaście też wyglądał tak, w moim przypadku przynajmniej, że spędziłem prawie dwa lata w Stanach Zjednoczonych, e, a także, no wiadomo, różnorakie zagraniczne ćwiczenia, wyjazdy, więc tak naprawdę jestem często gościem w swoim domu. Więc myślę, że moja żona jest po prostu już przyzwyczajona <laughs> do tego. Troszkę gorzej z synem, który jest zbyt mały, żeby zrozumieć, na czym polega moja praca. No ale nad tym pracujemy.
No niedale, niedaleko, niedaleko. Yy, aż na tyle niedaleko, że rodzina aż może odwiedzić ostatnio. Nawet żona do mnie przyjechała, odwiedziła mnie, co było bardzo, e, bardzo miło, trochę niespodzianką, ale e, no niestety to, ale to jest wpisane w nasz, w nasze życie i w naszą służbę. Każdy żołnierz, to nie, znaczy, nie ma znaczenia, czy jest na misji, czy nie jest na misji. Jak jest żołnierzem, jest w pracy, tak prędzej czy później czeka go rozłąka z tą rodziną. Sam mam e, dwójkę dzieci, e, dwóch synków, których bardzo kocham i serdecznie pozdrawiam. E, już to nie pierwsza nasza rozłąka, bo jak byłem w Stanach, mój pierwszy w Stanach też był bez rodziny. No i może to jest przykro przyznać, ale to jest chyba prawdziwe, że jak już się rodzina przyzwyczaja, to jest, to jest niedobrze. Niestety ona trochę się przyzwyczaja, ta rodzina, ale no trzeba w pewnym momencie powiedzieć, że nie, już koniec tego przyzwyczajania się życia osobno, trzeba y, żyć trochę razem. Wiadomo, jest niedaleko, ale telefony, es em esy, WhatsApp, wszystkie inne y, komunikatory i tak dalej, i tak dalej. Zdjęcia, wszystko musi być. Mówię, fajnie, że jest niedaleko, zawsze rodzina może odwiedzić i, i to jest fajna sprawa.
No może rzeczywiście troszeczkę gorzej y, żona znosi tą rozłąkę, ale generalnie kontakt mamy przez cały dzień, można powiedzieć przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, zawsze kiedy y, chce porozmawiać, czy, czy piszemy ze sobą. Tutaj akurat y, z tym nie ma większych problemów, a ja też sobie raczej radzę świetnie. Y, staram się też nie myśleć negatywnie, zawsze, zawsze myślę pozytywnie. Jeżeli chodzi o dzieci, no to akurat tak się też świetnie składa, że siedmioletnia córka świetnie tą rozłąkę znosi. Jak ma ochotę, potrzebę, to zadzwoni, porozmawia, pośmiejemy się, pokaże, czego się nauczyła nowego na swoich zajęciach z gimnastyki. No a syn już ma osiemnaście lat, więc yy, też zadzwoni, ale raczej jak <laughs> potrzebuje coś od taty. A ja akurat z tego powodu się cieszę, że dzieci też to znoszą mm, dobrze.
No jest to już któryś wyjazd, tak? Także no po prostu gdzieś ten, ta świadomość, że po prostu jest się gdzieś dalej, już człowiek jakoś do tego myślę, że przywykł. Ale mam syna, tak? Mam syna, z którym no, żyjemy w dobie internetu, tak? Jest ten kontakt, mamy różne komunikatory, także jest ta możliwość po prostu kon- kontaktu, zobaczenia się, porozmawiania. Tak naprawdę nawet lekcje z nim stąd jestem w stanie odrobić, także nieźle.
Ogólne marzenie, które, gdzie, które kierowało mną, by zostać pilotem. No dalej nie wygasła ta pasja, więc dodatkowo mając możliwość latania najfajniejszym samolotem na świecie, można by powiedzieć, bo F szesnaście jest przez wielu również uznawane za najfajniejszy samolot.
Yy, spełnienie marzeń, na pewno. Yy, pasja, ale i ciężka praca i mnóstwo rzeczy.
Właściwie teraz to całe moje życie, tak.
Prestiż, yy, to wyróżnienie takie, że jest jednak nas niewielu.
Bycie pilotem samolotu bojowego jest jedną z najtrudniejszych opcji w naszych siłach powietrznych.
I powiem szczerze, nie żałuję i naprawdę, jeżeli ktoś chce przeżyć coś fajnego, myślę, że wa- warto. Warto po- podjąć to ry- ryzyko.
Pozdrawiam moją żonę, szczególnie moją żonę, która mnie wspiera tutaj duchowo, moje przepiękne córki. No i oczywiście chciałbym pozdrowić moją jedną z najlepszych sekcji, sekcję intelowską z mojej jednostki, w której, w której służę. Więc pozdrawiam Was serdecznie i liczę też na Wasze wsparcie, ponieważ z nimi też współpracuję na bieżąco.
No oczywiście rodzinę, moją żonę Kasię i mojego syna Kubę. Tych, którzy najbardziej mnie wspierają tak naprawdę tutaj.
No, no przede wszystkim y, moją żonę, która y, choć była przeciwna jak zawsze y, mojemu wyjazdowi, to y, jednak y, udało mi się ją przekonać, że y, to jest, y, że, że to nie jest jakiś głupi pomysł ten wyjazd tutaj. No co, dzieci moje oczywiście mocno y, gorąco pozdrawiam i buziaki przesyłam. Wszystkich y, znajomych, kolegów, których, y, którzy w kraju tam są, trzymają za nas kciuki, y, czekają na powrót. Y, nawet dzisiaj miałem rozmowę z sąsiadami, którzy za chwilę się wprowadzają. Już też się cieszą na to, że w sierpniu będą mieszkać y, naprzeciwko i się spotkamy. Każdy, każdy, każdego też, kto kibicuje nam tutaj na misji.
No to przede wszystkim właśnie pozdrawiam syna. Wolałbym chyba jednak nie, nie mówić. Yy, wiadomo, mamę, rodzinę bli-, bliską. No i szczególnie też chciałbym pozdrowić jedną osobę, której imienia też niestety nie mogę wymienić, ale jest na literę K.
Pozdrawiam moją kochaną małżonkę, moich dwóch kochanych synków, e, całą moją rodzinę, e, rodziców, teściów, dziadków, Boże, no wszystkich, e, kolegów, koleżanki, e, no i tych najmłodszych, kurczę, no bo brakuje nam tych młodych ludzi, no. Mimo tego, że praca jest właśnie, jest super fajna, ale brakuje nam tych młodych ludzi zmotywowanych, którzy nie tylko przychodzą dla pieniędzy, do wojska nie przychodzimy dla pieniędzy, a tym bardziej nie przychodzimy latać w wojsku dla pieniędzy. Przychodzimy latać tutaj, żeby yy, później za te, kurczę, trzydzieści czterdzieści lat opowiadać, ej, wasz dziadek robił fajną robotę, kurczę, i zobaczcie, i naprawdę żadne pieniądze wam tego nie kupią.